Nie bój się i nie wstydź się. W tym odcinku podzielę się z Tobą moimi osobistymi doświadczeniami ze snami. Opowiem, jakie są ich typy, czym w istocie są te różne typy snów, jak je interpretować i dlaczego ta kłopotliwa ich natura, kłopotliwa interpretacja, dlaczego ona jest ich zaletą. Doświadczenia te zbierałem kilka lat, ale mam wrażenie, że wciąż jestem początkujący. Sny. Ludzie od starożytności zastanawiają się nad rolą i znaczeniem snów. Są wśród nas tacy, którzy w symbolice snów doszukują się elementów przyszłych zdarzeń, inni próbują znaleźć w snach odpowiedź na dręczące ich problemy, często z całkiem dobrym skutkiem. Osoby uduchowione twierdzą zaś, że sen jest bramą do innych wymiarów, w których można mieć kontakt na przykład z własną duszą. Naukowcy także szukają odpowiedzi na pytanie, czym są obrazy senne. Już wiedzą, w jakich fazach snu występują, czy są stałym elementem nocnego odpoczynku, czy też nie. Chcą wiedzieć, czy mózg w nocy pracuje, czy może tylko odpoczywa. Próbują ustalić, jakie procesy fizyczne i chemiczne zachodzą podczas snu. Sny, mimo ciągłego nimi zainteresowania, wciąż jednak pozostają niezgłębioną zagadką. Niektórzy ludzie pamiętają całe sny, a inni tylko ich fragmenty, albo nic nie pamiętają. Niekiedy wiem, że śniło mi się coś ważnego, ale nad ranem w żaden sposób nie potrafię przypomnieć sobie nawet małego fragmentu tego nocnego filmu. Jeżeli sen jest emocjonujący, to jakoś tak łatwiej mi go zapamiętać. Szczególnie mocno zapadają w pamięć nocne horrory. Zapamiętanie przyjemnych historii niestety nie jest już takie łatwe. Z zazdrością patrzę na ludzi, którzy ze snu zrobili użyteczne narzędzie pomocne przy poruszaniu się w naszej czterowymiarowej rzeczywistości. Oczywiście pozostanie nierozstrzygnięte, czy to, co mówią i co piszą owi ludzie, nie jest zwykłą konfabulacją. No, nikt im do głowy nie zaglądnie. Jednak jestem zdania, że ludzka wyobraźnia jest za płytka, żeby wymyślać rzeczy, jakie można usłyszeć z ust tych osób.
Z ust osób, które podróżują astralnie lub w snach. Nie wydaje mi się możliwe, by jakikolwiek autor książek był zdolny wykreować światy choćby w połowie tak oryginalne, tak skomplikowane i tak nieoczywiste. Przy tej okazji polecę Wam ciekawy cykl spotkań z panem, który ma sny o takiej tematyce, jaką sobie zażyczy przed zamknięciem oczu. Jeżeli pomyśli na przykład przed snem o księżycu, to śni o jego budowie, historii i tajemnicach. Jeżeli zaś zażyczy sobie sen o Tybecie, to śni o górach <laughs> i mieszkających tam mnichach. No niesamowite. Cykl dostępny jest na kanale Tagen T V i nosi tytuł Opowieści topografa. Polecam. Cykl jest stary, ale warto tam zaglądnąć. Przekonany jestem, że sen jest jednym z tych łatwiejszych sposobów kontaktowania się z własną duszą. No nie mam na to żadnych dowodów. Prawdopodobnie kiedyś, kiedy szyszynka w naszym mózgu była większa i mniej zdegenerowana, kiedy nasze otoczenie było spokojniejsze, to nawiązanie tego subtelnego kontaktu z duszą było dużo prostsze. Dzisiaj mamy taki wielki zgiełk wokół siebie i to pochwycenie tych subtelnych wskazówek od ducha jest szalenie trudne. Jest to trudne tym bardziej, że w naszych głowach, nawet gdy nic nie mówimy, trwa nieprzerwany hałas. Dobrze o tym wiesz. Można go wprawdzie zatrzymać, spróbować okiełznać, ale wymaga to dyscypliny, kontroli, ale przede wszystkim ćwiczeń. Moja przygoda ze snami zaczęła się dość niewinnie. Próbowałem bowiem interpretować sny z użyciem senników. Chyba bardziej dla zabawy niż dla osiągnięcia jakichkolwiek celów. No bo jakież to ja wtedy mogłem mieć praktyczne zyski, czy jakie mogłem sobie wyobrazić zyski w tamtym czasie młodzieńczym. To się wymykało mojemu pojmowaniu. Senniki dawniej dostępne były tylko w formie książkowej. Nie było ich dużo. Nie było łatwo odszukać właściwego hasła. A teraz mamy senniki książkowe i co najmniej kilka w internecie do wyboru. Warto też wspomnieć, że senniki różnych kultur dostarczają odmienne interpretacje. To samo hasło w różnych sennikach zwróci ci inny zestaw informacji, więc to nie ułatwia.
Wtedy jednak nie było to dla mnie aż tak bardzo istotne. Raz, że nie miałem dostępu do tych wszystkich orientalnych senników, a po drugie, tak jak wspomniałem, ta interpretacja była robiona właściwie tylko dla rozrywki. Tym, co okazuje się kluczowe dla procesu poznawania i odczytywania snów, jest świadome przyznanie im naszej uwagi. Moje zaciekawienie snami spowodowało, że zacząłem je zapamiętywać. Wcześniej nie przypisywałem snom żadnego znaczenia i one pozostawały dla mnie jakby na peryferiach mojej świadomości. Śniły mi się z całą pewnością, ale nie były istotne, więc nie zagnieżdżały się w moim umyśle. Może cię to zdziwi, ale sama uwaga położona na senne projekcje powoduje, że zaczynają one przejawiać się z większą siłą i z większą wyrazistością. Zaczynasz je także lepiej pamiętać. Właściwa przygoda ze snami rozpoczęła się od tego, że którejś nocy przed zaśnięciem wyraziłem na głos intencję, że chcę moje sny pamiętać. To się wydaje może mało znaczące, takie wyrażenie intencji, ale ona w jakiś cudowny sposób programuje nasz umysł, by nawiązał połączenie z procesami, które dzieją się, gdy nasz świadomy umysł jest nieaktywny. Później ktoś kiedyś zadał mi pytanie, czy ty śnisz kolorowo? No ja nie umiałem odpowiedzieć na to pytanie, to jest zabawne, ale wielu z nas nie potrafi odpowiedzieć, czy śni w kolorach, czy może jego sny są czarno-białe. Wiem to, bo pytam o to znajomych. Takie proste pytanie, a ono obnaża naszą bezradność w tym <laughs> temacie. No, sen wydaje się zjawiskiem, nad którym nie mamy dużej kontroli. Przypomniała mi się także historia z czasów szkoły podstawowej. To było chyba po jakimś kinowym seansie Bolka i Lolka. Ktoś z kolegów wyraził zdziwienie, że w kinie ta bajka była kolorowa, a w telewizorze to on ma czarno-biały obraz. Zdziwiony byłem. No jak to przecież ja mam w telewizorze taki sam obraz, kolorowy, odparłem. Byłem gotowy się o to pokłócić, ale uznałem, że mądrzej będzie jednak sprawdzić. No i jakie zdziwienie. Telewizor w domu był czarno-biały.
Tak łatwo oszukać nasz umysł. No więc mając już jako dorosły człowiek takie doświadczenia, tym razem bardzo ostrożnie podszedłem do śledztwa na temat tego, czy śnie kolorowo, czy może w trybie monochromatycznym. Tego samego dnia, w którym padło to ważne pytanie, kładąc się do łóżka, postanowiłem, że chcę wiedzieć, czy śnię kolorowo. Tak, sny mam kolorowe. Przekonałem się o tym wiele razy. Pierwsza odpowiedź przyszła w postaci odciętego warkocza pozostawionego na dużym kamieniu przy rzece. Taki miałem sen. Warkocz był żółty, czyli sen był kolorowy. Porada, którą często możesz usłyszeć w kontekście pracy ze snami, brzmi: zapisuj sny. Tak, przy łóżku mam zawsze przygotowaną kartkę i coś do pisania. Kiedy śnię i odzyskam w nocy na moment władzę nad ciałem, natychmiast po omacku zapisuję, choćby w skrócie, treść tego, co mi się przyśniło. To zupełnie wystarcza, żeby rano przypomnieć sobie senną przygodę. Bez tej kartki często okazuje się to niemożliwe. No nie wiem, dlaczego tak jest. To jest zupełnie tak, jakby sny były rejestrowane w jakiejś super nietrwałej pamięci w mózgu. Nawet jeżeli treść snu po przebudzeniu wypowiesz na głos, nawet kilka razy, to jak już wstaniesz nad ranem, ta informacja będzie nie do odzyskania. Wyparowuje, no w sposób nieprawdopodobny. Niekiedy jakieś podobne zdarzenie w ciągu dnia pozwoli ci powrócić do treści tego snu, ale dzieje się tak naprawdę bardzo rzadko. Zdecydowanie polecam ci tę praktykę. Zapisuj sen, jeśli tylko jesteś w stanie. Jedno zapisane słowo potrafi przywrócić w pamięci cały sen. Bez tego klucza, bez tego słowa dostęp do niego będzie niemożliwy. Nie wiem, jak to się dzieje. Magia. Na własny użytek podzieliłem sny na kilka rodzajów. Zacznę od snów pełnometrażowych. To są te długie sny, takie historie jak z filmu fabularnego. Przewija się w nich wiele miejsc, wiele osób, mnóstwo przedmiotów. Czasami te sny mają jakiś sens i ciągłość, czasami są tylko zlepkiem przypadkowych zdarzeń. Wydarzenia następują jedne po drugich. Zdarza się, że w tych snach napotykamy wiele różnych emocji.
Gdyby próbować interpretować taki długi sen, to zupełnie nie wiadomo, na którym z dziesiątków elementów należałoby położyć koncentrację. Jest ich po prostu zbyt wiele. Nawet jeżeli odnajdę odpowiednie hasła w senniku, to mnogość tych przekazów będzie jak kakofonia dźwięków i naprawdę niewiele da się z takiej plątaniny haseł wywnioskować. Lepsze są sny krótkie. Flesze. Sny, które nazwałem roboczo flash. Jest taka pewna strefa związana ze snami, którą traktuję bardzo serio. To są sny pierwszej fazy śnienia, która pojawia się zaraz po utracie świadomości, jak się kładziesz do łóżka. To nawet nie są zwykłe sny, lecz to jest coś na wzór takiej impresji, takiego przebłysku, flesza. To są bowiem kilkusekundowe, najwyżej kilkusekundowe obrazy, niekiedy usłyszane wyrazy bądź całe zdania. Każde z wymienionych wydaje się być wyrwane z jakiegoś szerszego kontekstu, bo to nie ma ani początku, ani nie ma końca. Pojawia się obraz i tyle. I on jest łatwy do interpretacji. Nie tworzą bowiem żadnych historii, nie tworzą żadnych wątków, nie da się zbudować w trzy sekundy jakiejś skomplikowanej opowieści. Nie wiadomo, do czego mają pasować te sny. Czasami jest to tylko muzyka, jakiś utwór, kolenda albo wiersz, fragment właściwie. Zdarzy się także liczba. Pojawiają się znikąd i dotyczą bardzo odległych rzeczy, z którymi na przykład nie miałem ostatnio w ogóle styczności. Ich obecność na pewno nie jest echem minionego dnia. Trzeba jednak podkreślić, że tak otrzymany przekaz zawsze jest klarowny i przez to, że jest krótki, jest łatwy do interpretacji. Są też sny, wizje. Ponieważ z wizjami spotykam się głównie w nocy, więc od biedy można je zaklasyfikować jako odmienny typ snu. Zasadniczo jednak nie zaliczam wizji do snów, bo rzecz z nimi nie dzieje się we śnie. One mają miejsce na jawie. Skąd u mnie ta pewność? Bo u mnie wizje poprzedzone są właśnie snami. Zwykle są to sny katastroficzne, bywają długie, ale ostatecznie one mnie wybudzają skutecznie, a wizja przychodzi dopiero po nich. Ja wiem, że ja wtedy nie śnię.
Przebłyski na jawie. No, to prawdę mówiąc, to się wiąże z tym, że to nie są sny, bo jak to powiedzieć? Czasami podobny przekaz jak ten senny udaje się otrzymać bez konieczności śnienia. Dzieje się to wtedy, kiedy wyłączasz myślenie. Potrzebny do tego jest spokój i relaks. Dobrze, jeżeli dzień był bądź jest spokojny, bez wielkich stresów. Twoja głowa nie powinna być udręczona minionym dniem, bo to będzie wymagało dodatkowej obrony przed uporczywie wracającymi problemami dnia, a one nie pomagają. Pomocny za to może okazać się samotny spacer po pustym parku. Takie bezcelowe chodzenie i koncentracja na oddechu, na dźwiękach otoczenia, na przykład na powiewie wiatru czy śpiewie ptaków, na mrzawce, bardzo oczyszcza, ładuje akumulatory. Nie napinaj się, nie oczekuj czegoś specjalnego, nie oczekuj, że przyjdzie cokolwiek. Po prostu ciesz się tą chwilą. Samo bycie bez celu jest wystarczającą nagrodą takiej chwili, ale zdarza się niekiedy bonus. W tej ciszy w głowie może pojawić się głos wyraźny. Nie pomylisz tego z niczym innym. To, czy zinterpretujesz przekaz prawidłowo i czy w ogóle go zinterpretujesz, to już jest osobna sprawa. Sen, odpowiedź. Odpowiedź na zadawane pytania. Tak, istnieje pewna technika, którą używam do kontaktowania się, hm, no właśnie z kim? Nazwijmy to z duchem opiekunem. Niech będzie, że z aniołem stróżem. Technika nie jest moja i nie bardzo pamiętam, gdzie o niej usłyszałem po raz pierwszy. Nie jest to w tej chwili takie istotne. Ważne, że po prostu zadaję pytanie i za jakiś czas otrzymuję odpowiedź. I można to robić przy zasypianiu, ale jeszcze lepiej, jeżeli zrobisz to nad ranem. Cały jednak problem w tym, że nie da się tego robić przy normalnym stanie umysłu. Powody tego wyjaśniałem już wcześniej. Do nawiązania kontaktu trzeba wejść w stan letargu. Jeszcze nie sen, a już nie jawa. Najlepiej udaje się ta sztuczka rano, tuż po pierwszym przebudzeniu. Budzę się, otwieram oczy, wiem, że do chwili, kiedy zadzwoni budzik, mam jeszcze sporo czasu. Zadaję dwa razy to samo pytanie, półgłosem. Potem odpływam w sen i zanim odpłynę całkiem, dostaję flash z obrazem, który jest odpowiedzią na zadane pytanie. Oczywiście odpowiedź na pytanie nigdy nie pada wprost, do tego potrzebny jest sennik.
Wyjście z ciała podczas snu. To są tak zwane doświadczenia O B E, Out of Body Experience. Tak to definiuje literatura, która opisuje podobne zjawiska. To uczucie przebywania poza ciałem. Moje doświadczenia w tej materii są bardzo skromne. Chyba tylko trzy razy byłem poza ciałem, ale jest dużo książek na ten temat, które opisują doświadczenia autorów, ich osobiste, lub wprost są poradnikami, jak wprowadzić się w ten stan, który umożliwi opuszczenie ciała. Paraliż senny, zwany także senną zmorą. Niedawno trafiłem na odcinek na YouTube poświęcony paraliżom sennym. W komentarzach tego filmu można przeczytać, jak wygląda on w snach u różnych ludzi. Chwalą się po prostu, jakie są ich osobiste doświadczenia w tej materii. Generalnie jestem daleki od tego, żeby traktować takie zdarzenia jako sen. Uważam, że to są ataki energetyczne na człowieka. Po ostatnich kilku takich atakach, za każdym razem, w odstępie dosłownie kilku dni łapałem poważne przeziębienie. Stąd moja teza, że senna zmora okrada nas z energii. Później opowiem nieco więcej na ten temat, teraz tylko taka zajawka, że takie zjawiska też istnieją, nieprzyjemne. Interpretacja snu nigdy nie jest jednoznaczna, to trzeba sobie powiedzieć. Zawsze zostaje doza takiego niedosytu. Istotny jest nie tylko przedmiot snu, jaki udało się z niego wyodrębnić i później odszukać w senniku. Ważna jest także, a może przede wszystkim, intensywność snu oraz kontekst, w jakim występuje. Jest istotne, czy przedmiot lub zdarzenie dotyczy bezpośrednio mnie, czy jestem w tym śnie tylko obserwatorem cudzych, nazwijmy to, problemów. Bardzo ważne jest, czy w trakcie snu towarzyszą mi emocje, czy odczucia są gorące, czy całkiem niezauważalne. Zwykle bardziej istotne są te elementy snu, jeżeli jest długi, przy których czułem jakiś lęk, złość, wstyd, miłość, radość. Te emocje są jakby markerami, takimi zakreślaczami, które podświetlają te fragmenty snu, na które warto zwrócić większą uwagę. A skąd pewność, że to coś widziane we śnie, że to coś zasłyszane we śnie jest tym właściwym przekazem? No nie zawsze jest tak, że przekaz jest bardzo precyzyjny, wyraźny, oczywisty. I dlaczego tak jest, że symbole we śnie mają takie nieoczywiste sennikowe interpretacje?
Niekiedy śni mi się ktoś z rodziny, na przykład, ale nie wygląda jak osoba, którą znam z tego życia. Jest zupełnie do siebie niepodobna, a jednak we śnie nie mam najmniejszej wątpliwości, że ta osoba o nieznanej mi twarzy to na przykład moja ciocia. Do takich sytuacji, no niestety trzeba przywyknąć. Trzeba bowiem pamiętać, że sny to są energie, które do nas napływają. I my te energie odczytujemy, a potem nasz mózg próbuje te kosmiczne sygnały pokazać nam z użyciem no, takich narzędzi, jakie ma do dyspozycji, a więc mówię tu o naszych pięciu zmysłach. Jak te kosmiczne energie przekształcić na to, czym poradzą sobie nasze zmysły. No nie jest to proste, w związku z tym to, co otrzymujemy w tych snach, nie jest oczywiste. Te pięć zmysłów to trochę za mało jak na potrzeby interpretacji wiadomości z innych wymiarów. Dlatego w snach dzieją się czasem rzeczy niemożliwe, jak na przykład ta ciotka do siebie niepodobna. No dlaczego tak? Zapytasz. No dlatego, że w takim przypadku nie chodzi o twoją żyjącą obecnie ciotkę, tylko o jej energię, o jej duszę. Gdyby chodziło o ciotkę, to przyśniłaby się ciotka taką, jaką znasz. A ponieważ przyśniła się ciocia, być może ta dusza z innych wcieleń, może wtedy jej ciało tak wyglądało, no to została ci pokazana w inny sposób, ale ty jakimś siódmym zmysłem wiesz, że to jest ona. Być może chodzi o duszę, z którą znacie się już od wieków. Zatem to nie ta ziemska ciotka chce ci coś powiedzieć, tylko jej nieśmiertelna energia, której ciotka jest tu na ziemi awatarem. Drugi powód tej kłopotliwej, nieoczywistej interpretacji snów ma charakter praktyczny. Spróbuję to pokazać na przykładzie. Nad ranem zmarzłem. Budzę się więc i zamykam okno. Zanim zasnę ponownie, wygłaszam w eter pytanie. Dlaczego po czterdziestu latach spotykam na swojej drodze jakąś osobę, którą widziałem w życiu tylko jeden, jedyny raz przez trzy godziny i to było wtedy, kiedy miałem czternaście lat? Takie zdarzenie faktycznie miało miejsce i było ono dla mnie bardzo znaczące. I chciałem wiedzieć, dlaczego to się stało. Zasypiam. Odpowiedź przychodzi natychmiast i dosłownie przez sekundę widzę. Stół operacyjny, nad nim ogromne światło, takie charakterystyczne dla pomieszczenia, gdzie wykonuje się poważne operacje chirurgiczne.
Widzę także pochylonych nad stołem lekarzy w białych fartuchach i oni zasłaniają mi widok pacjenta leżącego na tym stole. Nie wiem, kto jest operowany, ale, i tu uwaga, z jakiegoś powodu doskonale wiem, co dokładnie jest robione. To jest przeszczep nerki. Nie wiem, skąd to wiem, bo nie widzę stołu. Ale tu nie ma wątpliwości. Tak samo jak nie było tych wątpliwości przy identyfikacji mojej ciotki. I teraz, co jest w moim senniku do wyboru na potrzeby interpretacji tego snu? Przeszczep serca, przeszczep nerek, przeszczep wątroby. Sennik mówi, cytuję, kiedy śnisz o przeszczepie serca, zapowiada to koniec miłości i rozstanie. Kiedy widzisz przeszczep wątroby, pomożesz komuś w jego problemach z agresją. Gdy w twoim śnie widzisz przeszczep nerek, oznacza to, że pomożesz komuś z jego problemami, które nie pozwalają mu normalnie żyć. No i jak widzisz, tylko trzecia odpowiedź sennika miała dla mnie jakiś sens. I tak jest niemal za każdym razem. Na zadawane pytania pokazują się obrazy. Za tymi obrazami stoją wyjaśnienia, których nie sposób się domyślić. No bo skąd miałem wiedzieć, co stoi za przeszczepami poszczególnych organów? I to jest wielka zaleta senników. Gdyby odpowiedź była słowna i wprost, na przykład spotkałeś się z nią, żeby pomóc albo żeby ona pomogła tobie, no to zawsze istnieje ryzyko, że odpowiedź taką spreparował w podstępny sposób twój własny umysł albo mój własny umysł w tym przypadku. Gdyby taka sentencja wybrzmiała w mojej głowie, to natychmiast odezwałby się we mnie sceptyczny głos, jakiś krytyk, że to może ja sam wytwarzam te wizje i zdania, bo chcę wierzyć w taką, a nie inną wersję wydarzeń, w taką, a nie inną wersję rzeczywistości. Nie wszystko, co słyszę i widzę, musi pochodzić przecież od mojej duszy, od moich opiekunów. Część rzeczy sam sobie mogę wykreować, ale jeżeli mam obraz, za którym może stać cokolwiek, to ja mam zaufanie, że treści za nim stojące są tymi, które miałem otrzymać. Jeżeli się upieram przy przeszczepie nerki, to ta treść jest odpowiedzią dla mnie, cokolwiek by tam było. Weź dowolny sennik i poczytaj opisy do haseł. To są jakieś kosmiczne rzeczy. Śni się mysz na przykład. Szara, czarna albo biała. Dla każdej z nich jest całkiem inna interpretacja. Dlatego właśnie ten system szyfrów sennika jest taki pożyteczny, bo nie da się go zmanipulować. Nie nauczysz się całego sennika na pamięć. No a jaki sennik wybrać? Uważam, że to nie ma znaczenia. Najmniejszego.
Ten, na który się zdecydujesz, ten twoja dusza przyjmie do komunikacji. Kropka. Im obszerniejszy, tym lepszy oczywiście. Niekiedy prawidłowa interpretacja snu zajmuje kilka dni. Zdarzało się i tak. I właśnie o takim nietypowym śnie, szerzej o wszystkich wymienionych typach snów oraz o mojej walce z sennymi zmorami opowiem w następnym odcinku, na który już teraz Cię serdecznie zapraszam. I na koniec, nie bój się śnić i nie wstydź się swoich marzeń. Pozdrawiam.